Witam Państwa, Dariusz Szpakowski wraz ze mną na komentatorskim stanowisku Włodzimierz Szaranowicz. Ludzie mogą nam zazdrościć. Siedzimy sobie na meczu, świetne miejsce, oglądamy świetny spektakl.
Tak, dzisiaj naprawdę jest fantastyczne widowisko.
No i zaczął nam się ten mecz. Ładnie po skrzydle. No tak, żenada, naprawdę żenujące uderzenie. No, może być groźnie. Da Silva. Luiz Gustavo. Fernandinho. No i popatrzmy, jak wznowią grę wrzutem z autu. Aleksandro. David Luiz. Próbują ataku bokiem boiska. Piłka w pole karne. Luiz Gustavo. No w tej akcji do szczęścia za...
Zabrakło mu kilku centymetrów.
Tak, wyskoczył wysoko, ale to nie wystarczyło.
No, piłka praktycznie trafiła w przeciwnika, nie musiał się ruszać. Oddaje strzał. Obronił, ale jest szansa na dobitkę. Czy to wykorzysta? Jest okazja. Po raz pierwszy piłka w siatce w tym spotkaniu. jeden do zera. Dokładnie minął kwadrans i właśnie padła bramka. No, już blisko pole karne. Ach, kapitalne podanie. No, strzela! Tuż nad poprzeczką. No to jest potwierdzenie jego fantastycznej techniki. Tak dokładnie zagrać piętą. Ależ popis umiejętności. Bramkarz będzie mu wdzięczny. Jest przy piłce i może dośrodkowywać. Znakomicie ze skrzydła. Piłka odbija się od słupka. Piłka poza linią boczną. Wrzut z autu. Świetne przejęcie i po szansie na zdobycie gola. To jest gra typu ty do mnie, ja do ciebie. Rozciągnięcie gry, atak skrzydłem. Długo, spokojnie rozgrywają atak pozycyjny, czekają na błąd rywala. Filipe Coutinho. Szaleńczo atakuje obrońca. Luiz Gustavo.
Strzela! Aj, jaka bramka! Luiz Gustavo. Widać, że jest załamany no tym niecelnym strzałem. Offside. Rozpoczną grę od wrzutu z autu. Luiz Gustavo. Luiz Gustavo. Udanie podskoczył nad ślizgiem i utrzymuje się przy piłce. Dobra decyzja arbitra. Drużyna będzie egzekwowała piłkę z rzutu wolnego. Dobrze w pole karne. Wspaniałe zagranie, świetna technika, brawo. Przejęcie w obronie i koniec ataku. Luiz Gustavo. David Luiz. Luiz Gustavo. Koniec pierwszej części spotkania jest dwa zero. Pierwsza połowa poza nami.
Espectadores que somente é permitido fumar nas áreas designadas dentro do estádio.
Zapraszam Państwa na drugie czterdzieści pięć minut. Właśnie Canarinhos rozpoczęli.
Os espectadores que ignorarem esta regra Serão expulsos do estádio.
Filipe Coutinho. David Luiz. Luiz Gustavo. Filipe Coutinho. No, przemierzył już duży dystans z piłką. No, zażegnali niebezpieczeństwo. Ach, zachwiał się, ale wciąż mocno stoi na nogach. Oddaje piłkę koledze. Trzeba przyznać, że sprytnie się uwolnił. No, będzie gol? Ależ mieli teraz szansę.
Zabrakło chyba trochę wyrachowania.
Niestety, niecelnie. No, piłkę odebrał i stracił. Luiz Gustavo. Filipe Coutinho. No, zdecydowanie ma wybór, do kogo zagrać. Rzut wolny niebezpiecznie blisko bramki. Żółta kartka.
Zaspał obrońca w tej sytuacji.
Zdecydował się na strzał. Godna podziwu determinacja prowadzą, ale nie udało się podwyższyć rezultatu.
Senhoras e senhores, lembramos que não serão tolerados insultos racistas em nenhuma forma. Qualquer espectador que praticar insultos de qualquer natureza será expulso do estádio e estará sujeito a processos.
Jest teraz atakowany, próbuje mu zabrać piłkę. Podaje z powrotem. Ach, szkoda, strata.
Jest gwizdek sędziego i zobaczymy. Bez dwóch zdań. To kwalifikowało się na żółtą kartkę. Luiz Gustavo. Czekamy na dośrodkowanie z rzutu rożnego. Strzela! I będziemy mieli wrzut z autu. Aleksandro. Da Silva. Odbita piłka od zawodnika opuściła boisko. Ależ ładne techniczne zagranie. Efektowny rajd z piłką. Filipe Coutinho. Czy uderza? Znalazł się tam, gdzie być powinien. Zablokował strzał. Ciekawe, czy był spalony, czy też nie. Filipe Coutinho. Łatwo, łatwo, za łatwo oddali tę piłkę. Piłka odbita od jednego z piłkarzy wypadła z boiska. Luiz Gustavo. Za chwilę wznowienie przy linii bocznej wrzutem z autu. Luiz Gustavo ma do kogo zagrać. Powinien dośrodkować. Będzie strzelał? No prosto w bramkarza, nie przemyślał tego uderzenia. Wygląda na to, że to bramkarz jest sercem zespołu.
Zgadza się absolutnie.
I podaje głową do kolegi z drużyny.
Próbował nawet udanie, ale nie opanował. Ulala, ależ zaimponował teraz umiejętnościami. Przy tym rzucie rożnym nawet bramkarz chce wesprzeć swój zespół. Zawędrował na pole karne rywali. I to już koniec.
Senhoras e senhores.
No i mamy wygraną.
I choć to był mecz towarzyski, to jednak zwycięstwo w takim spotkaniu jest cenne.